Your words are paper thin, you play them like a tiny violin. Underneath my skin, I'm falling for the sound with no defense. I, I memorize my favorite lines.
Przyjechaliśmy tu z Jaworzna, zaraz występujemy i nie możemy się już doczekać.
Long goodbye, but it don't have to end. Let the strings play and the bass drum roar. Tell me you'll stay for one more encore. Promise on hearts that you broke this.
Jest bardzo fajnie. I damy z siebie wszystko.
Let the bells ring, harmonies echo, carried by wings of the lies you told. Promise on hearts that you broke this won't be our last song.
Przyjechałyśmy z Tychów, z The Way of Life. Jesteśmy przed występem, będziemy tańczyć w kategorii dorosłych w grupach. E, jesteśmy bardzo podekscytowane występem, atmosfera na zawodach jest super, każdy jest sympatyczny, wszyscy się wspieramy.
Yeah, one last time, a long goodbye, but this is where it ends. Let the strings play and the bass drum roar. Tell me you'll stay for one more encore. Promise on hearts that you broke this won't be our last song. Let the bells ring, harmonies echo, carried by wings of the lies you told. Promise on hearts that you broke this won't be our last song.
No jak zwykle my już jesteśmy w ogóle tutaj piątą edycję, jesteśmy z Tomkiem od początku na Revolution of Dance, uwielbiamy ten turniej i zawsze przynosi ogromne wrażenia i zawsze jakieś niespodziewane decyzje, niespodziewane wyniki, więc uwielbiamy tu wracać i bardzo się cieszymy, że byliśmy częścią kolejnej edycji.